Jak każdą poranną rutynę zaczynamy tak, że smacznie sobie śpię. Zaczynam lekcję o godzinie 8, więc nastawiam budzik na godzinę 7:50 i kiedy budzik dzwoni, to wstaję. Budzik mam w telefonie, którym nagrywam, dlatego nie mogę Wam tego pokazać. Zaraz po wstaniu idę na chwilę do łazienki. Jest 8, więc szybko się loguję i czas na pierwszą lekcję. Jak widzicie, do picia mam pyszną pumpkin spice latte, którą zawsze robi mi mama. Oczywiście nie martwcie się, to jest kawa zbożowa. Jeśli też chcecie spróbować, jak smakuje, link do filmiku macie w opisie. Na pierwszej przerwie jem śniadanie, dzisiaj mam akurat takie. Czas na historię, tutaj możecie zobaczyć, jak czytam pracę domową. Ja bardzo lubię historię, może dlatego, że mamy też bardzo fajną panią. Możecie też napisać w komentarzach, czy wy też lubicie historię. Nasze przerwy trwają tylko 10 minut, więc na przerwie idę umyć zęby. Kiedy skończę myć zęby, szybko się przebieram i ogarniam włosy. No i czas na kolejną lekcję. Jeśli nie jestem za bardzo zmęczona, to na przerwie odrabiam lekcję, żeby mieć jak najmniej na później. Tutaj akurat odrabiam matematykę.
No i znowu kolejna lekcja. Jak widzicie, w trakcie jem sobie bakalię, bo trochę zgłodniałam. Mam teraz 20-minutową przerwę, więc wyszłam na dwór ze swoim psem, ale spokojnie, nie martwcie się, byłam z kimś dorosłym, bo wiem, że do 16 dzieci nie mogą wychodzić same z domu. Jeśli nie znacie mojego psa, to ma na imię Lulu i jest to ratlerek. Ja już wróciłam do domu i zaraz zaczynam kolejną lekcję, więc myślę, że to jest najlepszy moment, żeby zakończyć ten filmik. Jeśli Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!